Rady Polityki Pieniężnej, przynajmniej tej części, która była reprezentowana, świadomość, że w interesie Polski i jej obywateli Rada musi uwzględniać realia gospodarcze w swojej polityce więcej, w większym stopniu niż dotychczas, bo inaczej grozi nam katastrofa. Dzięki temu spotkaniu ja odzyskałem nadzieję, że w jutrzejszym dniu będzie możliwe porozumienie i miejmy nadzieję, że tak się stanie.
Pan prezes Sawicki.
Polsce potrzebne jest porozumienie wszystkich organów konstytucyjnych w naprawie zniszczonej gospodarki. I myślę, że jutro zarówno Rada Polityki Pieniężnej, jak i przedstawiciele rządu porozumieją się.
Pan przewodniczący Lepper.
Ja myślę, że wszyscy rządzili, wszystkie partie, które dzisiaj są w koalicji i te, które są w tej opozycji, oprócz Ligi Polskich Rodzin, Samoobrony, były u władzy, przedstawiciele tych partii rządzili. Ja myślę, że jutro się dogadają, a Polska nic z tego mieć nie będzie. Ani przeciętny obywatel, ani mała, średnia przedsiębiorczość, ani zakłady pracy.
Pan Janusz Lewandowski.
Wariant negatywny to dalsza wojna, która jest takim politykowaniem typu mieszanie w szklance wody, z którego ani miejsca, nowe pracy, ani chleba nie przybędzie. Wariant pozytywny to wyjście z klinczu w kierunku takiej oto polityki, w której odpowiedzialny budżet staje się pretekstem dla złagodzonej polityki monetarnej, ale we współpracy tych organów konstytucyjnych.
Do tego, panie, panie pośle, jakie wyjście? Jakie wyjście, skoro z jednej strony jest Rada, która ma instrument w postaci obniżania stóp procentowych i mówi, że na razie nie ma powodu do tego, żeby obniżać, a z drugiej rząd, który tego obniżenia chce. To jakie wyjście?
Takie oto, w którym na jutrzejszym spotkaniu zarysowana zostanie perspektywa dalszego uzdrawiania finansów publicznych, bo sam budżet nie wystarczy, a z drugiej strony zarysowana zostanie realistyczna perspektywa obniżek stóp procentowych w roku dwa tysiące drugim. I tylko w takim chórze można coś załatwić w gospodarce. Na ścieżce wojennej nic z tego nie, nie będzie.
Pan Jarosław Kaczyński.
Na ścieżce wojennej na pewno się ni- niczego nie załatwi. Ja nie mam takich informacji jak panowie. Panowie twierdzą, że są optymistami. Wobec tego pozostaje życzyć, żeby ten optymizm się tutaj potwierdził. Jest natomiast z całą pewnością faktem, że trzeba dokonać rekonstrukcji sposobu kierowania polską polityką ekonomiczną, bo dzisiaj ona jest w gruncie rzeczy podporządkowana pewnemu układowi interesów, a przede wszystkim interesów, które są związane z bankami. Przez dłuższy czas te interesy były zapleczem politycznym lewicy, ale wraz z sytuacją, kiedy banki znalazły się w rękach kapitału zagranicznego, w większości to się zmieniło i być może dzięki temu będzie można dokonać zmiany polityki gospodarczej.
Pan Roman Giertych.
Korzystną rzeczą byłoby, gdyby rząd porozumiał się z Radą Polityki Pieniężnej, gdyby zostały obniżone o osiem do dziewięciu procent stopy procentowe i gdyby rząd zmienił politykę gospodarczą w tym kierunku, aby ograniczyć deficyt w handlu zagranicznym. To byłaby korzystna rzecz, dobra dla Polski i Może byśmy osiągnęli wreszcie wzrost gospodarczy. Ale czy to będzie, w to wątpię, dlatego że zarówno w Radzie Polityki Pieniężnej, jak i w rządzie znajdują się osoby i ludzie, który, którzy prowadzą politykę liberalną, sprzeczną z tymi podstawowymi zasadami rozsądku.
Unia Wolności, pan Furgalski.
Ja jestem niepoprawnym optymistą, więc mam nadzieję, że jutrzejsze spotkanie doprowadzi do tego, że i Rada, i rząd zaczną ze sobą normalnie rozmawiać, to znaczy nie na łamach gazet, że skończymy już temat tego, czy niezależność banku jest zagrożona, czy nie, bo takiej sytuacji nie będzie. I na jeden element zwrócę uwagę. Szansa na przegłosowanie w Sejmie ustawy jest minimalna, dlatego że tutaj w sporze z koalicją jest prezydent, który zawetował, który zapowiedział zawetowanie takiej ustawy i obronę niezależności i banku, i Rady.
No jak na razie o wecie tak zdecydowanie mówił doradca ekonomiczny prezydenta, nowy doradca ekonomiczny. Dobrze, proszę Państwa, pytaliśmy, przypomnę, czy Rada Polityki Pieniężnej powinna nadal działać według dotychczasowych przepisów i zasad. Poproszę o wynik tego głosowania. cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt siedem naszych widzów uważa, że tak, że powinna działać na dotychczasowych zasadach. I sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt naszych widzów jest odmiennego zdania, czyli uważa, że należy poszerzyć skład Rady i wyznaczyć jej dodatkowe obowiązki, bo o to pytaliśmy. Z tym wynikiem Państwa zostawiam. Zostawiam również z informacją, a już przytaczaną w tym programie, że jutro o dwunastej trzydzieści spotkanie delegacji Rady Polityki Pieniężnej i rządu, a, a co z tego wyniknie, no to oczywiście Państwu powiemy i pewnie o tym także w programie Forum będziemy mówili. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo. Dobrej nocy.